Kiedy mi kapłan tłumaczył, że to są doświadczenia Boże i że w tym stanie, w jakim jesteś, nie tylko nie obrażasz Boga, ale jesteś Mu bardzo miła, to jest znak, że cię Bóg niezmiernie miłuje i że ci bardzo ufa, że cię takimi doświadczeniami nawiedza. Jednak nic mnie te słowa nie pocieszały. Zdawało mi się, że one wcale się do mnie nie stosują. Jedna rzecz mnie dziwiła, że się nieraz zdarzało, kiedy strasznie cierpiałam, to z chwilą, kiedy się zbliżałam do spowiedzi świętej, naraz ustępowały mi te straszne udręki. Jednak jak się oddaliłam od kratki, wszystkie te udręki uderzały na mnie z jeszcze większą zaciekłością. W ten czas padałam twarzą na ziemię przed Najświętszym Sakramentem i powtarzałam te słowa: chociażbyś mnie zabił, ja ci ufać będę. Zdawało mi się, że konam w tych boleściach. Jedna najstraszniejsza dla mnie myśl była to ta, że jestem od Boga odrzucona. A później następowały inne myśli. Po cóż mam się starać o cnoty i dobre uczynki? Po cóż się umartwiać i wyniszczać? Po cóż składać śluby? Po cóż się modlić? Po cóż się poświęcać i wyniszczać? Po cóż czynić ofiarę z siebie na każdym kroku? Po cóż, jeżeli jestem już przez Boga odrzucona? Po cóż te wysiłki? I tu jeden Bóg tylko wie, co się działo w sercu moim.